Folk Up, pierwszy festiwal muzyki folkowej, to 4 dni koncertów, potańcówek, folk sessions, a także warsztatów muzycznych, które są imprezami towarzyszącymi temu wydarzeniu.
Ideą projektu jest przede wszystkim zorganizowanie przestrzeni i miejsca dla ludzi grających, młodzieży, dorosłych, ale dla tych, którzy nie tylko grają muzykę folkową, ale także inne jej gatunki.
Festiwal Folk Up to wspólna przestrzeń do kreowania, wytwarzania czegoś nowego, ale w naszym odczuciu finalnie spójnego.
Folk Up to takie troszkę marzenie, takie miejsce, gdzie można wspólnie coś razem zrobić, ale w sumie konkretne coś, muzykę, muzykę z każdej strony widzianą.
Mogliśmy pięknie łączyć różne stylistyki muzyczne na bazie folkloru, a także współczesnych brzmień, którymi chcemy zarazić młodzież, osoby dorosłe także, które chcą właśnie tworzyć i poszukują inspiracji.
Mamy tutaj gro osób, który każdy gdzieś ma swoje doświadczenia i Folk Up to jest taka spójność, to jest taka pineska, która nas spaja, a tą pineską jest muzyka. To jest ważne. Często mówimy w muzyce tradycyjnej o autentyzmie muzyki, a muzyka zawsze jest autentyczna, bo ona jest zawsze autentyczna na czasy, w których tworzymy. I ten folk, który my tworzymy, jest bardzo autentyczny, bo on wychodzi z nas. Tu jest bardzo dużo improwizacji, tu jest bardzo dużo cały czas szukania nowego w tym momencie, w danej chwili.
Chcemy, aby festiwal pod nazwą Folk Up był wizytówką Żywiecczyzny. Mamy nadzieję, że uda nam się dotrzeć do szerszego grona ludzi, uda nam się przekonać ludzi, którzy może z folklorem nie są na co dzień bardzo związani. Chcemy przede wszystkim, żeby ta muzyka przetrwała i taki jest nasz cel na przyszłe lata.